Księstwo Czocha, książęcy projekt powiatu lubańskiego, ma promować region łużycki nie tylko w kraju, ale również za granicą. Stolicą księstwa ma być rzecz jasna Zamek Czocha.
Projekt pana starosty powiatu lubańskiego pod nazwą Księstwo Czoszańskie jest bardzo dobrym produktem marketingowym, który jeśli uda nam się go we właściwy sposób opracować, będzie święcił za niedługi czas triumf.
Pierwsze spotkanie organizacyjne dotyczące projektu odbyło się w listopadzie, a teraz władze powiatu lubańskiego mają już pieniądze na realizację. siedemnaście tysięcy euro pozyskane z Euroregionu Nysa.
W tej chwili mamy pieniądze, w związku z tym rozpoczynamy działania. W ramach tych działań chcemy postawić słupy graniczne Księstwa Czocha, chcemy, czyli wyznaczyć terytorialnie księstwo. Chcemy wydać mapę. Oprócz tego oczywiście chcemy szereg działań takich rozpocząć, czyli będziemy wydawali paszporty, w których będą zawarte informacje o księstwie, ale także będą bony promocyjne, z których będzie można skorzystać, na przykład wchodząc do różnego rodzaju instytucji kultury.
Własna armia, monety to nie wszystko. W lecie planowana jest impreza, podczas której między innymi odbędą się wybory księcia i jego koronacja.
Idea jest taka, żeby były to osoby znane w Polsce, ale ze świata kultury, czyli będziemy szukali takich osób, które chciałyby tutaj u nas w ramach wsparcia takiego promocyjnego zostać księciem Księstwa Czocha.
Kto w tym roku będzie promował swoim nazwiskiem księstwo Czocha, owiane jest na razie tajemnicą.